A propos, skoro mówimy o przekręcie Londynie i tak dalej, to mi się skojarzyło, że jak byłem teraz w delegacji, to gadałem z klientem i tam oni mają silną potrzebę jeżdżenia Range Roverami, więc gadaliśmy o Range Roverach i wyobraź sobie, że jest jakiś mega duży problem w Londynie, żeby ubezpieczyć Range'a. Generalnie większość firm ci odmawia albo daje jakąś abstrakcyjną wycenę typu 15 tysięcy funtów za rok.
Już bo tak kradną?
No.
Ciekawe.
15 tysięcy funtów za ubezpieczenie fury <laughs> za rok.
No to wiesz, to myślę, że to pierwszy kwartał u Negacza.
<laughs>
Szymka. <laughs> Jak tam wszystko co zamian do kupy złoży, nie?
Nie no, to 2-2,5% wartości auta to jak w mordę strzelił, na pewno jest od każdej fury.
To co on ma? Turbo SA 1,5, to ma Ferrarkę tam 1.6,
1,3 chyba. Turbo S. Szymon, napisz w komentarzu.
3 R8 to 4, jakieś RS6, coś z 5. No to ze 100, 120 tysięcy za OC/AC.